Microsoft rzuca koło ratunkowe milionom użytkowników Windows dziesięć. Koniec wsparcia trzynastego października dwa tysiące dwudziestego piątego? Okazuje się, że nie do końca. W wyniku presji ze strony europejskich regulatorów Microsoft został zmuszony do zaoferowania czegoś bezprecedensowego, dodatkowego, darmowego roku aktualizacji bezpieczeństwa. Jest to coś, za co do tej pory wielkie korporacje płaciły ogromne pieniądze, a teraz po raz pierwszy w historii ta opcja trafia do ciebie. I to za darmo. Wow! Brzmi jak idealne rozwiązanie, prawda? Ale jak to w życiu bywa, diabeł tkwi w szczegółach. Aby uzyskać tę aktualizację, musisz spełniać jeden kluczowy warunek, który zmienia ten prezent w bardzo kosztowną transakcję. Tak, to wcale nie było za darmo. W tym materiale pokażę Ci, jak uzyskać ten rok przedłużenia, ale jednocześnie ujawnię warunki podpisania umowy z przysłowiowym diabłem i co ważniejsze, pokażę Ci też inne, lepsze wyjście z tej sytuacji. Z tej strony Paweł, a Ty oglądasz kanał TechManiacHD. Zaczynajmy. Już zaraz pokażę Ci, jak zapisać się na ten rok darmowych aktualizacji. Jest to zwodniczo proste, bo samo w sobie jest częścią tej pułapki, ale najpierw sprawdźmy, czy spełniasz wymagania. To absolutna podstawa. Kliknij Start, wejdź w ustawienia, następnie system i na samym dole kliknij informacje. Tam w sekcji specyfikacja systemu Windows musi to być dwadzieścia dwa H dwa. Jeśli masz starszą, konieczna będzie jej aktualizacja. Gdy wszystko się zgadza, wracamy na stronę główną ustawień i wybieramy aktualizację zabezpieczenia. Jak widzisz, mam tu kilka zaległych aktualizacji do wykonania. Klikam więc zainstaluj teraz, aby wymusić ich instalację. Dopiero po chwili pojawia się nowy komunikat o treści zarejestruj się, aby uzyskać rozszerzone aktualizacje zabezpieczeń. No cóż, klikam zarejestruj się teraz. Tu pojawia się okno, które stawia sprawę jasno i ujawnia sedno pułapki. System informuje, że do zarejestrowania się jest wymagane konto Microsoft i żeby nie było wątpliwości, nawet jeśli na co dzień korzystasz z konta lokalnego, to w tym momencie Windows zmusiłby cię do zalogowania się na konto online. Nie ma od tego ucieczki. To nie jest prośba, to jest twardy warunek. W moim przypadku, ponieważ jestem już zalogowany na konto Microsoft, w kolejnym oknie system informuje mnie, że owszem, kwalifikuję się do programu bez dodatkowych kosztów. Wystarczy kliknąć zarejestruj i już po chwili widzimy potwierdzenie. Moje konto zostało zarejestrowane w programie do trzynastego października dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Proste, prawda? Ale pułapka jest znacznie głębsza niż to jednorazowe logowanie. Zgodnie z oficjalnymi warunkami programu, aby utrzymywać te, znowu w cudzysłowie, darmowe aktualizacje, musisz logować się na to konto przynajmniej raz na sześćdziesiąt dni. Jeśli tego nie zrobisz, Microsoft odetnie cię od łatek bezpieczeństwa. Więc to nie jest nawet jednorazowa opłata, to jest stała subskrypcja, w której walutą jest twoje regularne posłuszeństwo. Widzisz więc, że zapisanie się do tych aktualizacji jest niezwykle proste, ale co tak naprawdę dzieje się w momencie, gdy wyrazisz zgodę?
Zanurzmy się teraz do regulaminu, którego przecież nikt nie czyta, i zobaczmy, jaka jest prawdziwa, ukryta cena tego ponownie darmowego roku. Konto Microsoft to nie jest zwykły login i hasło, to cyfrowy paszport, który daje Microsoftowi klucze do twojego cyfrowego życia. Logując się, wyrażasz zgodę na ciągłą synchronizację i zbieranie szerokiego zakresu informacji, które są zapisane w ich oświadczeniu o ochronie prywatności. Dokumencie długim na kilkadziesiąt stron. Nazywają to danymi diagnostycznymi lub telemetrią. Brzmi niewinnie, ale to nie są tylko raporty o błędach, to jest cyfrowy rentgen twojego komputera i wszystkich twoich nawyków. Wielu z was nie wie, że tryb incognito jest owszem trybem prywatnym, ale głównie przed innymi osobami korzystającymi z tego samego komputera. Przeglądarka w tym trybie nie zapisuje historii lokalnie i to lokalnie jest tu słowem klucz. Ten tryb też nie ukrywa twojej aktywności przed dostawcą internetu, pracodawcą, ani przed stronami, które odwiedzasz. I to, co najlepsze, nie zatrzymuje Microsoftu przed zbieraniem wszystkich tych danych. Okej, ale po co im to wszystko? Oficjalnie, żeby ulepszać usługi, ale jest też drugi, znacznie ważniejszy powód. Robią to po to, aby zbudować swój szczegółowy profil cyfrowy. Służy on do personalizowania reklam, wciskania ci na siłę wyszukiwarki Bing i uzależniania cię od chmury OneDrive, za którą później wielu i tak płaci. I żeby było jasne, to nie jest teoria spiskowa. Microsoft wprost pisze o tym w swojej dokumentacji. Skutecznie wykorzysta te wszystkie dane, aby zbudować twój szczegółowy profil cyfrowy. Niekoniecznie muszą go komukolwiek sprzedawać. Wystarczy, że udostępnią go setkom swoich partnerów reklamowych, aby ci mogli zarabiać oczywiście twoim kosztem. To jest właśnie ta ukryta cena. Twój komputer przestaje być twój, a staje się terminalem w globalnej sieci Microsoftu. Tracisz kontrolę nad tym, jakie dane z niego wypływają, no i do kogo.
Gwarantuję, że te dane są najwyższej jakości. Będziesz zachwycony. Biorę je!
I wiecie, co jest w tym wszystkim najdziwniejsze? W głębi duszy my o tym wszystkim wiemy. Przecież to nie są nowe informacje. Co jakiś czas o tym słyszymy. Chociażby to sprzed kilku lat, że pracownicy Microsoftu byli zatrudniani do odsłuchiwania prywatnych rozmów użytkowników na Skype'ie, rzekomo w celu znowu ulepszania usług. Czytamy o tym może przez chwilę, czujemy niepokój, a potem wzruszamy ramionami i żyjemy dalej. I wiem, co niektórzy z was teraz myślą, że co z tego, że zbierają dane. Przecież nie jestem nikim wyjątkowym, nie pracuję w C I A, więc jednocześnie nie mam nic do ukrycia. Guzik, prawda? To jest właśnie najczęstszy i jednocześnie najbardziej niebezpieczny mit dotyczący prywatności. W tym rozdziale rozprawimy się z tym argumentem. Myśl o tych danych jako puzzlach. Jeden jest, owszem, totalnie bezwartościowy, ale tysiące takich kawałków, historia przeglądania połączona z lokalizacją, używanymi aplikacjami, tworzą już niepokojącą układankę, która po analizie przez zaawansowane algorytmy pokazuje pełny obraz twoich poglądów politycznych, przekonań, stanu zdrowia, problemów finansowych i tych w związku, a nawet najskrytszych lęków.
Już dzisiaj na podstawie tych danych systemy potrafią wyciągnąć zaskakujące wnioski. Problem prywatności nie polega więc na ukrywaniu jednego sekretu, ale na potędze agregacji. Jedna mała tajemnica to przecież nic takiego, ale połączenie setek pozornie niewinnych informacji w jeden, przerażająco dokładny profil sprawia, że baza danych na twój temat staje się dla nich instrukcją obsługi ciebie, twoich słabości, pragnień i tego, jak najskuteczniej wpłynąć na twoje decyzje. Prywatność to kontrola. Gdy oddajesz wszystkie swoje dane gigantycznej korporacji, stajesz się bezbronny wobec niewidzialnego, ale jednak istniejącego, zautomatyzowanego systemu, o którym większość z nas nawet nie zdawała sobie sprawy. No i zastanów się nad tym. Algorytm analizujący twoje dane może zdecydować, że twoja historia przeglądania wskazuje na ryzykowne zachowania. Odwiedzasz stronę o narciarstwie, o wspinaczce albo nurkowaniu i bam! Na tej podstawie, bez twojej wiedzy, system partnerskiej firmy ubezpieczeniowej może podnieść ci składkę.
Ten ma ciekawe hobby. Podwoimy jego wkład.
A może twoje nawyki zakupowe w sieci sprawiają, że nie dostaniesz kredytu na mieszkanie. Rekrutacja do nowej pracy też może okazać się niemożliwa, bowiem automat odrzuci twoje C V ze względu właśnie na twoje cyfrowe nawyki, które nie pasują do profilu idealnego pracownika. I wiem, że to, co mówię, dla niektórych z Was może zabrzmieć jak teoria spiskowa, ale powiem Wam coś z własnego doświadczenia. Otóż spędziłem lata pracując wewnątrz największych korporacji z różnych branż. Pracowałem w farmaceutyce, w ubezpieczeniach, funduszach emerytalnych, w bankach, aż po sam szczyt branży I T, wewnątrz ściśle strzeżonych centrów danych w Amazon czy Microsoft. I powiem Wam jedno, dla kogoś z zewnątrz to wszystko może wydawać się niedorzeczne, no nie oszukujmy się, ale tak to brzmi. Ale gdy jesteś w środku tych korporacji i widzisz, jaką realną finansową wartość mają te informacje, to dopiero po czasie zdajesz sobie sprawę, że to nie jest żadne science fiction, to jest po prostu taki model biznesowy. Wyobraź sobie taką sytuację. Kumpel pisze do ciebie, że wisisz mu hajs już dwa miesiące. Niby nic takiego, ale jeśli taki ślad zostanie w twoim cyfrowym profilu, możesz nigdy nie dostać kredytu na wymarzony dom. Dla twojego znajomego mógł to być tylko żart, ale dla algorytmu bankowego to czerwona flaga. I właśnie za dostęp do takich czerwonych flag firmy płacą gigantyczne pieniądze. A co jeśli odwiedzasz stronę o prawie pracy, bo coś ci się nie podoba? Może narzekasz na szefa w prywatnej grupie. Dla algorytmu rekrutującego to sygnał, że możesz być problematycznym pracownikiem i nagle kolejna praca staje się nieosiągalna. Przykładów jest całe mnóstwo, ale ostatnio coraz głośniej mówi się o ubezpieczeniach komunikacyjnych. Odwiedzasz fora o tuningu, szukasz informacji o sportowej jeździe, a może nawet sprawdzasz, jak działają farby antyradarowe.
Dla Ciebie to ciekawostka, ale dla algorytmu firmy ubezpieczeniowej to sygnał podwyższonego ryzyka, co oczywiście podnosi cenę. Co gorsze, w razie wypadku taka informacja może posłużyć jako pretekst do podważenia Twojej wiarygodności i odmowy wypłaty odszkodowania. To oznacza, że szkody, często idące w setki tysięcy, jeśli nawet nie miliony złotych, będziesz musiał pokryć z własnej kieszeni. Ale to tylko połowa historii, bo jeszcze gorsze jest to, że nie jesteś celem tylko dla korporacji. Jesteś celem też dla hakerów. Im więcej Twoich danych znajduje się w jednej wielkiej chmurze, tym bardziej łakomym kąskiem staje się ta chmura. Teraz pomyśl, co by było, gdyby wszystkie Twoje dane z konta Microsoft wypłynęły i trafiły do dark webu? Microsoft musi przestrzegać prawa, ale w dark webie nie ma żadnych zasad. To cyfrowy dziki zachód pełen, kolokwialnie mówiąc, szumowin bez skrupułów. I to nie jest teoria, to się dzieje tu i teraz. Wycieki danych z wielkich firm zdarzają się regularnie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z Facebooka wyciekły dane pięciuset trzydziestu trzech milionów użytkowników, w tym ponad dwa i sześć dziesiątych miliona Polaków. Te informacje posłużyły później do fali oszustw i spersonalizowanych ataków phishingowych. Wielu z Was na własnej skórze odczuło to po wycieku z morele kropka net, kiedy oszuści niemal w czasie rzeczywistym wysyłali es em esy z prośbą o dopłatę do zamówienia. Czy konto Microsoft jest odporne na ataki? No to zależy. Do niedawna można było sprawdzić wszystkie nieudane logowania. Microsoft ukrył jednak tę opcję, bo widok setek prób włamań z całego świata najwyraźniej za bardzo stresował użytkowników. To pokazuje, jak często te konta są celem ataków, gdzie hakerzy non-stop testują hasła wykradzione z innych portali, licząc oczywiście na to, że zadziała ono i tutaj. Ze względu na to, czym się zajmuję, sam muszę posiadać konto Microsoft, ale podchodzę do jego zabezpieczenia w zupełnie inny sposób. Porzuciłem tradycyjne hasło na rzecz fizycznego klucza bezpieczeństwa. To właśnie nim loguję się do konta Microsoft i wielu innych moich kont. Oczywiście to rozwiązanie ma swoje wady, taki klucz z biometrią też tani nie jest. Co więcej, wypada mieć dwa lub nawet trzy takie na wypadek, gdyby któryś się zgubił, a inny uszkodził. Przyznam szczerze, no bywa to naprawdę upierdliwe, bo gdy nie masz klucza przy sobie, to no nie ma opcji, że się zalogujesz, ale właśnie ta uciążliwość jest jego też największą siłą, bo jeśli haker z drugiego końca świata zdobędzie twoje hasło, a nawet ominie weryfikację dwuetapową, kradnąc plik cookie z przeglądarki, co jakby nie było jest coraz częstszą metodą ataku, to bez tego fizycznego włożenia klucza do portu U S B i dotknięcia go palcem, i tak on nic nie zrobi. A nawet jeśli zgubię taki klucz, to bez mojego odcisku palca czy kodu PIN jest on wciąż bezużyteczny. Oczywiście linki do kluczy, których sam używam, znajdziecie w niezbędniku do tego materiału na mojej stronie.
Załóżmy jednak, że przełknąłeś tę gorzką pigułkę i świadomie godzisz się na taki układ. Problem rozwiązany? No, niestety wciąż nie. Ten cały darmowy rok przecież szybciutko minie. Zobaczmy w takim razie, co się stanie, gdy czas dobiegnie końca. Program rozszerzonych aktualizacji zabezpieczeń w tej darmowej formie jest przewidziany tylko na jeden rok. A żeby zobaczyć, co na nas czeka, wystarczy spojrzeć na model dla firm. Tam drugi rok wsparcia to koszt około czterystu pięćdziesięciu złotych, a trzeci prawie dziewięćset. I możesz być pewien, że Microsoft przypomni o sobie na długo przed trzynastego października dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Tym razem nie będzie to już prośba, a brutalne, potrójne ultimatum. Albo płacisz nieznaną dziś kwotę za kolejny rok, albo kupujesz nowy sprzęt z Windows jedenaście, ewentualnie zostajesz z komputerem bez ochrony. A co łączy te wszystkie opcje? Oczywiście przymusowe konto Microsoft. Taki wybór jak nie wybór. Brak aktualizacji bezpieczeństwa to jak zostawienie otwartych drzwi do domu. Musicie zrozumieć, że dla wielu osób wykorzystywanie luk bezpieczeństwa to nie jest jakieś przypadkowe oszustwo, lecz pełnoprawny zawód. Firmy zajmujące się cyberprzestępczością działają jak zwykłe przedsiębiorstwa. Zatrudniają pracowników, mają kantyny, przerwy na lunch, urlopy, a nawet systemy premiowe wynagradzające tych, którzy wyłudzą od ofiar największe kwoty. Dla nas to trudne w ogóle do wyobrażenia, ale w wielu krajach o słabszych regulacjach prawnych to jednak codzienność. I jeśli myślicie, że pozostajecie bezpieczni tylko dlatego, że większość takich centrów działa w Indiach, to obawiam się, że jesteście w błędzie. Przez lata bariera językowa ograniczała ich zasięg głównie do osób anglojęzycznych, lecz dziś topnieje ona w błyskawicznym tempie. Dzięki translatorom A I, które potrafią tłumaczyć mowę w czasie rzeczywistym, liczba oszustw w Polsce rośnie. Zwróćmy uwagę, że minimalna stawka godzinowa w Polsce jest dziś wyższa niż federalna płaca minimalna w U S A. Ten symboliczny moment pokazuje, że wraz ze wzrostem pozycji gospodarczej rośnie także zainteresowanie cyberprzestępców Polską.
Polska pod atakiem hakerów. Ponad pięćdziesiąt siedem tysięcy zgłoszeń ataków hakerskich.
Atakuje nas i e, obce państwo, bo jesteśmy na wojnie hybrydowej z Rosją. I robią to cyberprzestępcy, którzy chcą po prostu zarobić.
Kiedy twój system przestaje otrzymywać poprawki bezpieczeństwa, komputer staje się po prostu łatwiejszym celem i w takiej sytuacji nie pomagają nawet najlepsze klucze YubiKey. Chronią logowanie do usług, ale nie powstrzymają atakującego, który przez lukę w systemie przejmie kontrolę nad całym komputerem. I myślisz, że coś takiego cię nigdy nie dotknie? Otóż w maju dwa tysiące siedemnastego roku globalny atak ransomware o nazwie WannaCry sparaliżował setki tysięcy komputerów na całym świecie. Wykorzystał on lukę w systemie Windows, na którą Microsoft wcześniej wydał łatkę. Organizacje, które zignorowały tę aktualizację, zapłaciły straszliwą cenę. Najbardziej dramatyczny przykład to brytyjska służba zdrowia N H S. Całe szpitale stanęły w miejscu. Komputery sterujące sprzętem medycznym, skanery M R I, a nawet lodówki przechowujące krew Wszystko zostało zaszyfrowane. Odwołano ponad dziewiętnaście tysięcy wizyt i operacji, a karetki z pacjentami w stanie zagrożenia życia były odsyłane do innych placówek. Wszystko to z powodu jednej niezainstalowanej łatki do Windowsa. I to jest właśnie ta skala problemu. O paraliżu szpitali mówił cały świat, ale nikt nie policzył tysięcy zwykłych użytkowników, których komputery również zostały zaszyfrowane, a jedyną drogą do ich odblokowania była oczywiście zapłata okupu. Ale to była historia z dwa tysiące siedemnastego roku. Dziś zagrożenia są jeszcze bardziej podstępne. W ostatnich miesiącach załatano krytyczne luki w komponentach Windowsa, o których istnieniu nawet nie wiecie. Pozwalały hakerowi z dowolnego miejsca na świecie przejąć pełną kontrolę nad waszym komputerem, stając się jego administratorem. Tym razem nie chodziło już o głośne szyfrowanie plików, ale o ciche, niewidzialne przejęcie. Jedyną obroną przed tym była właśnie ta mała, comiesięczna aktualizacja bezpieczeństwa. I tu dochodzimy do istotnego problemu. Wiele osób z premedytacją wyłącza aktualizację, bo doświadczenie nauczyło, że potrafią one więcej zepsuć niż naprawić. I jest w tym sporo racji. Historia o tym, jak duża aktualizacja skasowała programy, popsuła sterowniki czy spowodowała, że system zwyczajnie zamula, to nie mity, a frustrująca rzeczywistość dla wielu użytkowników. Problem leży w tym, że wyłączając wszystko, wylewane jest dziecko z kąpielą. Musicie zrozumieć, że Microsoft wysyła wam dwa zupełnie różne typy aktualizacji. Pierwszy typ to aktualizacje funkcji, tak zwany feature update. To te wielkie, coroczne pakiety, które w praktyce instalują nową wersję systemu. To one przynoszą te nowe funkcje i zmiany wizualne, ale to właśnie one są źródłem tych wszystkich problemów ze stabilnością. To ich się słusznie obawiacie. Ale jest też drugi typ, aktualizacja jakości. To takie malutkie paczuszki, które zazwyczaj jak w zegarku pojawiają się w drugi wtorek każdego miesiąca, by łatać nowo odkryte dziury w zabezpieczeniach. Ale jeśli zostanie odkryta naprawdę krytyczna luka, która jest aktywnie wykorzystywana przez hakerów, Microsoft nie czeka. Wypuszcza wtedy awaryjną łatkę od razu, poza harmonogramem.
Rozumiem wszystko.
Pomyślcie o nich jako pasach bezpieczeństwa w samochodzie. Blokując Windows Update to tak, jakbyście odmawiali ich użycia, a jest to przecież fundament ochrony. Widzicie więc ten absurdalny wybór, przed którym stawia was Microsoft. Albo ryzykujecie, że duża aktualizacja zepsuje wam komputer, albo rezygnujecie z fundamentalnej ochrony. I to sprowadza nas z powrotem do początku, do tego rzekomego prezentu w postaci darmowego roku wsparcia. To rozwiązanie również jest pułapką. Kosztuje cię prywatność, działa tylko przez rok, a po tym czasie i tak zostawia cię na lodzie. Brzmi jak sytuacja bez wyjścia, prawda? Ale tak jak obiecałem, istnieje inna, lepsza droga. Mowa o specjalistycznym wydaniu systemu Windows, które Microsoft tworzy dla absolutnie krytycznych zastosowań. Wersja ta nie wymaga już szpiegującego konta Microsoft i zadowala się kontem lokalnym. Brak tu też nachalnej telemetrii, nie ma reklam i nie dostaje ona tych dużych zmian funkcji, a jedynie bezpłatne łatki bezpieczeństwa i to aż do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku. Jednocześnie jest to wersja lżejsza i szybsza. Mowa o Windows dziesięć Enterprise L T S C I O T.
Znalezienie tego systemu wcale nie jest takie łatwe i Microsoft umyślnie to utrudnia, ale bez obaw. Od czego macie moje poradniki? Dlatego jeśli jeszcze nie kliknąłeś łapki w górę pod tym filmem, to zaraz dam Ci ostateczny powód, aby to zrobić, bowiem jak widzisz, ten materiał nie tylko pokazał Ci, jak włączyć rok aktualizacji, ale przede wszystkim nauczył Cię, z czym wiąże się posiadanie konta i oddanie prywatności. Wiele również powiedziałem na temat luk bezpieczeństwa i znaczenia aktualizacji. Jednocześnie teraz chcę Ci dać zdecydowanie lepsze rozwiązanie Twoich wszystkich problemów. Jest nią instalacja tej wyspecjalizowanej wersji Windowsa. Z moim poradnikiem instalacja ta jest niezwykle prosta. Link do tego materiału pojawi się teraz w prawym górnym rogu Twojego ekranu lub znajdziesz go w opisie poniżej i w przypiętym komentarzu. Wyjaśniam tam absolutnie wszystko. Skąd pobrać tę wersję systemu, jak ją zainstalować z kontem lokalnym i oczywiście jak ją aktywować. Windows dziesięć Home i Pro już na pewno straci wsparcie w październiku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i innej alternatywy już raczej nie będzie. Użytkownik standardowy nawet nie może wykupić dłuższego wsparcia, z kolei firmy za drugi rok zapłacą już sto dwadzieścia dwa dolary, czyli jakieś czterysta czterdzieści sześć złotych. Za trzeci, ostatni rok kwota ta rośnie dwukrotnie, aż do osiemset dziewięćdziesięciu dwóch złotych. To mnóstwo pieniędzy. Dlatego przesiadka na wersję L T S C I O T jest zwyczajnie lepsza. Aktualizacje do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku są już faktycznie darmowe, ale jako że jest to inna wersja systemu, to aby Windows był w pełni funkcjonalny, należy go aktywować. W materiale poświęconym Windows dziesięć L T S C wyjaśniam dokładnie, jak to zrobić, a kupując klucz na stronie sklepu G V G Mall wraz z kodem zniżkowym T M H D, kosztuje on jedyne sześćdziesiąt jeden złotych i czterdzieści osiem groszy. Przynajmniej taka cena widnieje na dzień realizacji tego materiału. Jest to naprawdę niewiele za aktywację specjalistycznej wersji systemu i brak potrzeby logowania się do konta Microsoft. To chyba najlepsze, co obecnie możesz zrobić, zakładając, że chcesz pozostać przy systemie Windows, jednocześnie chroniąc swoją prywatność i wciąż otrzymywać aktualizację bezpieczeństwa i to przez wiele lat. Zakup na stronie sklepu jest prosty, wklejenie klucza w okienku aktywacji również, ale to wszystko zobaczysz w tym wcześniejszym materiale. No dobrze, ale co jeśli ten film oglądasz za późno? Co jeśli w panice zdążyłeś już kliknąć zarejestruj się teraz i połączyć swój komputer z kontem Microsoft? Czy to oznacza, że jesteś na straconej pozycji? Absolutnie nie. Przygotowałem dla Ciebie szybki, trzyetapowy plan ratunkowy. Pierwsze, co musisz zrobić, to posprzątać po sobie w chmurze Microsoftu. Wejdź na oficjalny panel prywatności. Tutaj bezpośredni link do niego zamieściłem w niezbędniku do tego materiału, oczywiście na mojej stronie. To jest cyfrowe centrum dowodzenia Twoimi danymi. Znajdziesz tam absolutnie wszystko. Historię lokalizacji, wyszukiwanie aktywności w aplikacjach, a nawet dane głosowe. Przejrzyj i wyczyść to, co uważasz za słuszne. To Twój pierwszy krok do odzyskania cyfrowej suwerenności. A gdy już to zrobisz, to warto zatrzymać dalszą synchronizację danych, a jest to jak najbardziej proste. Wejdź w ustawienia, następnie konta i Twoje informacje. Zobaczysz tam opcję zatytułowaną, zamiast tego zaloguj się za pomocą konta lokalnego. System przeprowadzi Cię przez kilka kroków, po których Twój komputer znów będzie działał na starym, dobrym koncie lokalnym niezależnym od chmury Microsoftu. To natychmiastowa ulga i odzyskanie kontroli nad maszyną. Krok trzeci polega oczywiście na instalacji wspomnianej, najlepszej i co by nie było, najlżejszej i wspieranej do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku wersji systemu Windows dziesięć L T S C I O T. Tym samym uzyskasz w pełni funkcjonalny system ze wszystkimi jego zaletami, ale bez jego największych wad. Jeśli chcesz odzyskać pełną kontrolę nad swoim komputerem i zapewnić sobie spokój na długie lata, to ten drugi film jest właśnie dla Ciebie. Kliknij w materiał, który widzisz teraz na ekranie i do zobaczenia już za chwilę.